Witam Was, Strzelce. To jest dla Was czytanie na sierpień 2021. Zobaczmy, co u Was się dzieje. Już coś chce wypaść. Sytuacja. Królowa Pucharów. Za dużo kart. Pojawiła nam się śmierć jako jedyna odwrócona, ale jeszcze ją tutaj włożę. Dobrze. Okej, wyzwania. Król mieczy, dwójka pentakli. Przyczyny. Przyczyny sytuacji. As mieczy. Przeszłość. Siódemka mieczy i rycerz mieczy. Co macie w głowie? Król pucharów. Najbliższa przyszłość. Rycerz pucharów. Wy w tej sytuacji paź mieczy. Co się dzieje dookoła? Trójka pucharów. Czego nie widzisz? Piątka kijów. I potencjalny wynik. Potencjalny wynik. Okay. Pustelnik. Dobrze, pod spodem mamy szóstkę pucharów. Ok, zobaczmy, co się dzieje u strzelców. No, pojawiają się dwaj królowie i ciekawe, że są tak jakby dwa obozy, prawda? Król, królowa pucharów, rycerz pucharów, rycerz, paź mieczy, król mieczy. Także jeden obóz jest mieczy, drugi jest pucharów. Obydwie nie są to twoje energie, chociaż ja myślę, że któraś z tych energii bardziej ci sprzyja. Ale jest tutaj, obydwie strony zabiegają o twoją uwagę. I z jedną wiąże cię albo jakaś długa przeszłość, ale albo z drugą osobą również jakaś przyjaźń.
I no, zdecydowanie się tutaj pokazuje jakiś trójkąt i mam wrażenie, że może być też tak dla wielu z Was, że osoba, która Cię rozczarowała i która się tak jakby zmyła z Twojego życia w przeszłości, nagle czuje się zagrożona i nagle będzie walka. Może to nie jest taka walka o Ciebie jeszcze widoczna, ponieważ ta piątka mieczy, piątka kijów, która często się pokazuje, kiedy dużo osób zabiega o uwagę, tak jakby wszyscy chcą zdobyć ten święty graal. Czasem jest to po prostu takie mocna rywalizacja. Możesz tego nie widzieć jakby jeszcze w tej sytuacji, ale prawda, w otoczeniu mamy trójkę pucharów, więc jakiś flirt, jakieś spotkanie, trójka również mówi o trójkątach. Więc no, jest tutaj ktoś, kto jest teraz tak jakby na tapecie, bardzo ważny i to jest ktoś, kto współgra z Twoją energią, mam wrażenie, tak? I podchodzenie natomiast jest jeszcze tak jakby z rezerwą. Trzymamy się faktów, ostrożnie, jest komunikacja, ale tak jakby pokazują się te dwa obozy tu, tak? I myślę, że prawda o tej zachowaniu tej osoby tutaj, jakby z przeszłości wyszła już na jaw, dlatego dopuszczasz do siebie kogoś innego. Myślę, że to czytanie w ogóle będzie takie specyficzne, nie dla każdego, prawda? Bo ono się tutaj tak dosyć jednokierunkowo pokazało, ale takie przeczytam. Zobaczmy, co się dzieje. Podstawą mamy tego asa mieczy, czyli no, as mieczy mówi o prawdzie, o tym, że tak jakby z tego zawirowania myśli jest jedno światło. Jest coś, co jest dokładnie określone i często właśnie as mówi o tym, że prawda wychodzi na jaw. No w przyszłości mamy tego rycerza mieczy, więc jakaś szybka akcja, albo szybka ucieczka, albo natarcie. Siódemka mieczy, kogoś, mam wrażenie, że albo ktoś po prostu zwiewa i zabiera coś ze sobą, bo jest to karta złodzieja, albo ucieka nagle i nigdy tak naprawdę nie poznaliśmy intencji tej osoby, bo wszystko dzieje się tak jakby pod osłoną nocy i w szybkim tempie i tak jakby pokazuje Ci to jasność w sprawie, bo tak jakby teraz ta prawda wyszła na jaw i ona jest u podstawy wszystkiego. Ty w całej tej sytuacji, prawda, tak jakby stąpasz po tym mieczu, i zgłębiasz jakąś wiedzę. Paź mieczy jest też na przykład takim szpiegiem, osoba, która dokładnie ogląda coś, przygląda się z daleka, bystre oko i wnikliwość, tak? Trochę też zadziorność. Także ja mam wrażenie, że to, co wyszło na jaw, teraz studiujemy i zgłębiamy, prawda? Być może się czemuś bardzo dokładnie przyglądamy. No, ten król rzuca wyzwanie. Dlaczego? Bo mamy dwójkę mieczy i dwójkę pentakli. I dwójka mówi o tym, że akurat w tej talii, prawda, jest coś materialnego, ale szykuje się też coś, co na razie jest tak jakby w wirtualnym świecie. Jest tylko energią, taka kula energii, która się tutaj pojawia. Tak? Dwójka mieczy, dwójka pentakli również mówi o tym, że trzymamy dwie rzeczy, dwie osoby, dwie prace, tak? Nie jest do końca zdecydowanie, szacujemy, próbujemy zadowolić tak jakby obie strony, więc znowu się tutaj pokazuje, że jakieś tu osoby są. Trudno będzie, mam wrażenie, wybrać. Król mieczy się tutaj pojawia, to jest często wodnik, ale właśnie tu jest ten taki znak właśnie powietrzny, tak? I znak wodny. Okej, no to on może być surowy, on może być trochę taki cięty, tak? Bo król mieczy ma miecz i jest ostry w swojej ocenie również. Okej, natomiast pojawia się druga osoba, która ma zupełnie inne podejście do sprawy, prawda? Król pucharów, który jest teraz w Twojej głowie, do czego Ty dążysz, teraz, prawda, królowa pucharów, więc mamy tą parę, która naturalnie do siebie pasuje, jest uzupełnianie się, jest tak jakby ten sam flow i myślę, że nadajecie na podobnych falach i no, na pewno się to nie podoba temu królowi. Co będzie się działo w najbliższej przyszłości? No jakby wyjście z inicjatywą, tak? Ponieważ tak jakby działanie króla często się pojawia jako rycerz, tak? Rycerz jest tą energią akcji i zmian, prawda? Tak samo tutaj się pojawia ten król, rycerz pucharów, prawda? Czyli działania króla, królowej pomiędzy królem, królową pucharów. No, <laughs> to jest taki pan Walentynka, osoba, która będzie chciała wypaść jak najlepiej. On jest romantyczny, on pięknie mówi o miłości, dba o właśnie tą atmosferę, jest uczuciowy, także mam wrażenie, że ktoś tutaj będzie chciał bardzo Ci zaimponować. No, jest to zupełnie tak jakby przeciwna energia tutaj do tego rycerza mieczy, którego znasz tak jakby z przeszłości, Strzelcu.
Wszystko dzieje się w otoczeniu jakichś towarzyskich spotkań, prawda? Trójka pucharów. To może być ktoś, kto jakby ewoluuje z przyjaciela na kogoś poważniejszego, tak? I może rycerz pucharów również mówić o wyjawieniu uczuć, o tak jakby powiedzeniu dopiero uczuć, bo jest to aktywna energia, działania aktywnie w poszukiwaniu właśnie miłości. No, trójka pucharów mówi właśnie o tym, że może być trójkąt, może być tutaj więcej osób, ale jest to też fajna karta takiej lekkiej energii flirtu, zabawy, spotkań towarzyskich, także luźna taka atmosfera. No, Ty cały czas jesteś tutaj paziem mieczy, więc ja mam wrażenie, że mimo wszystko jest tutaj jakaś ostrożność, mając na uwagę właśnie miecze, tak? Czyli pewną prawdę, która została tutaj objawiona i to wszystko, co było w przeszłości, bo to ma taki właśnie wymiar mieczy. Były miecze, a idziesz w kierunku pucharów. Okej, i czego nie widzisz? No właśnie, jest ta walka o święty ogień, <laughs> tak? Jest rywalizacja i wszyscy się biją, kto pierwszy, ten lepszy. Także mam wrażenie, że możesz nie zauważać tutaj, prawda, te osoby poza jakby twoim, ponieważ to jest w ukryciu, mogą sobie jakieś szpilki tutaj wbijać albo, prawda, takie dwa koguty <laughs> bijące się o twoje względy. Prawda? Mówię tak, ponieważ tak jakby pokazał się ten męski pierwiastek, ale oczywiście jest to czytanie ogólne i nie będziemy się tutaj koncentrować na płci. Jak to się wszystko kończy? No i kończy się trochę taką samotną kartą, bo pustelnik mówi to on jest samotnikiem, ale on potrzebuje tej samotności, żeby znaleźć odpowiedzi na pytania. To jest dojrzałość, to jest osoba po przejściach, to jest mędrzec, ale często pustelnik mówi, że odchodzimy od czegoś. To często się pokazuje na przykład jako odejście na emeryturę. Po zgromadzonej wieloletniej wiedzy mamy te przeżycia w sobie i, prawda, tak jakby czas odejść. Także pustelnik, mam wrażenie, tutaj przyniesie Ci jakieś oświecenie. I możesz chcieć, potrzebować jakby takiego zastanowienia się bez wpływu, prawda, obydwu tych osób, żeby wybrać dla siebie najlepszą drogę. No pod spodem mamy tą szóstkę pucharów, dziewiątka kijów.
No, dziewiątka kijów mówi o bronieniu swojego terytorium, paź pucharów, czyli znowu tak jakby nowa energia tutaj, ale mam wrażenie, że trochę nie dajesz do siebie tutaj takiego super, super dostępu. No, szóstka pucharów pokazuje wiele lat wspólnej więzi, dużo wspomnień. Czasem ta karta mówi, że trochę patrzymy na partnera przez różowe okulary, pamiętamy tylko te dobre chwile i nie umiemy tak jakby ocenić sytuacji na zewnątrz. No, ta karta również może mówić, że jest to jakaś stara znajomość, która powraca, tak? Którą znamy sprzed lat, tak? Takie jakieś osoby, które właśnie pochodzą z jakichś odległych lat. Zobaczmy, co by Tarot Wam radził, tak? Myślę, że koniec z końcem przychodzi jakieś zrozumienie głębokie całej sytuacji i też takich naszych doświadczeń. Być może zrozumiesz jakby jakieś działania, bo mam wrażenie, że ten as mieczy, czyli ta prawda, ten nowy kierunek, jakby jest na tapecie, trzeba go jakby przemielić i jakby pustelnik też zbiera informacje. Pustelnik też jest takim właśnie poszukiwaczem wiedzy, poszukiwaczem odpowiedzi, więc tak jakby od pazia, który wertuje, ogląda coś z bliska, jakby pogłębiamy tą wiedzę, więc mam wrażenie, że przychodzi pewne zrozumienie całości jakby tych wydarzeń, które tutaj nam pokazuje Tarot właśnie. I no, ten pustelnik jest fajny, ponieważ on się świeci. On się świeci właśnie tym wewnętrznym światłem. Wszystko, co przeżył, w ogóle uczyniło go taką osobą, jaką jest, więc wszystkie te przeżycia, nawet smutne, są bardzo wartościowe. Okej, wypadła nam karta, wypadła nam piątka pucharów, piątka pentakli. No i piątka pentakli mówi nam o odejściu, o tym, że idziemy w swoją drogę. Jest to również taka karta, która właśnie możemy czuć się porzuceni, ale, prawda, zobaczmy, oni są porzuceni, ale idą w swoją drogę na własnych zasadach, bo mogą, prawda, wejść do środka, do tego kościoła, ale wolą być sami na dworze, bo wtedy będą mogli decydować sami o sobie. Ta karta również pokazuje, że wartościowe osoby to są te, które są przy nas w najtrudniejszych momentach, tak? Nawet tak biednie, ale zawsze razem. Więc myślę, że tutaj na to też trzeba zwrócić uwagę, na to Tarot zwraca uwagę. No, piątka Bo tak, bo kończy się to tak jakby taką samotną medytacją i możesz chcieć po prostu być sam, natomiast jest to samotność z wyboru, bo o tym mówi piątka pentakli, że tak naprawdę masz koło siebie osoby do pomocy, tylko decyzja należy do Ciebie, czy prosisz o pomoc, czy nie. No dobrze, myślę, że to wszystko. Skorpiony, <laughs> strzelce, pozdrawiam Was, widzimy się w przyszłym miesiącu.